Witaj w kolejnym odcinku serii Kuchnia a cyberbezpieczeństwo. Opowiedzieliśmy sobie ostatnio, czym jest program antywirusowy. Wytłumaczyliśmy sobie to jako narzędzie, które usuwa nam różnego rodzaju zagrożenia z naszego komputera. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o tych zagrożeniach. Przede wszystkim o tak zwanym malware. Malware, czyli różnego rodzaju zagrożenia, które mogą wejść do naszego komputera lub też mogą być na stronach internetowych i mogą narobić nam kłopotów. Pierwszym są tak zwane robaki. Robaki podróżują sobie po internecie, podróżują, podróżują. Jeśli znajdą lukę w naszych zabezpieczeniach, to wchodzą do naszego komputera. Z kolei innym zagrożeniem jest wirus. Wirus, podobnie jak wirus nasz ludzki, musi mieć nośnik. Wyobraź sobie, że do mojego komputera przyszedł e-mail. E-mail z załącznikiem, czyli z, tutaj w tym przypadku z wirusem. I teraz jeżeli ja ten załącznik otworzę, jeżeli przyjmę tego e-maila i otworzę ten załącznik, to ten załącznik traktowany jest przez mój komputer jako coś zupełnie naturalnego i bezpiecznego. No i jeżeli jednak nie jest bezpieczne, to powoduje, że mogę stracić wszystko to, co mam w moim komputerze. Zapraszam do kolejnych odcinków, omówimy kolejne zagrożenia. Pozdrawiam.